In this place, don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
I like to get paid, that's why I work every day. I'll be making money till I'm in my grave, don't care what they say. I buy time with my money, laughing to the bank 'cause it's funny. The money keep coming, I manifest it. Sing these lyrics and you'll get it. I'm the bank, come invest it. I attract and I have it, money finds me attractive. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. I do the work, yeah, I do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse. I wanna be so rich, life changes, and I don't ever think about how much I just pay it. Yeah, it's a dream, the American dream. Live on top, don't stop till you got everything. But there's balance, 'cause this life is a challenge. You gotta live in the now while building up the callus.
I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness. I gotta admit that I'm usually modest, but I work hard for my shit. It's not about the destination, it's about the journey. So keep working till it's hurting, 'cause that's when you start deserving everything you want, everything you need. Trust the process, yeah, you got this, keep on working till you bleed. Yeah, I've been there, yeah, I've done that. 10 long years of breaking my back. But now I'm up here, never looking back. I got more dreams that I wanna go attack. Keep on going, keep on moving, never give up. I'll keep going, I can prove just what I'm made of. I got that fire in me, got that desire in me. I'm never tired, I'll be pushing till I'm finally free. I was made to break away from the pack, to challenge, to fight, and to carve my own path. This world wasn't made for the weak, they don't last. Survival of the fittest, so be vicious and attack. I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually my
Halo, halo, dzień dobry. Hejo, witaj Janeczeko V2. <laughs> Witam, witam. Dobra, działa już, myślę. Jeszcze chwila, moment i zaraz, zaraz będę. Siemka Amazonka, witam cię. Oj, od początku problemy, od początku problemy, no trudno. Siemanko ponownie, witam, witam, witam. Na tym minutowym tem. Na co mam zamiar iść? Ale to jest chyba nawet napisane w tytule, z tego co mi się kojarzy, że Valorant, a później Sea of Thieves. A co? Siema Grzywa, witam, witam. Jaka dzisiaj aktywność, kurde, moderatorska. Z samego początku. Witajcie kochani, będę tak sobie w przelocie jadł. Kanapeczki. Co tam u was dzisiaj słychać? Łyk, smacznego, dziękuję. Dzięki za łyka. Dzięki Janeczeko, dzięki. Mody w gotowości jak zawsze. No i to się szanuje. Dobra kochani, wiecie co? Bo ja tak jestem spóźniony, to ja wam się pokażę. Ja wam się pokażę. Pokażę wam też Valoranta. I sobie pogramy w tego Valoranta. Tak wiecie, tak spokojnie. Tak jak czwartek praktycznie. Dobra. Elegancko, elegancko. <laughs> Może nie tak, a zaczniemy ze szybką grą. Pyszne kanapeczki. Bardziej bułeczki. I co my tu mamy? O, dobra, nie tu kliknąłem.
Znaleziono grę.
Dzisiaj planu takiego luźnego live'a, dlatego ja tutaj nie spodziewam się jakichkolwiek tam, wiecie, przyrostów, nie przyrostów, jakichś takich akcji na streamie, które byłyby jakieś, wiecie, bardziej skomplikowane. Ciekawe. Znaczy może ciekawe będzie, ale nie aż tak, jak <clears throat> by mogło być. Czym ja mam zagrać?
Dobra, gdzie walczymy?
Jestem taki bardziej rozkojarzony, bo za dużo na głowie miałem, szczególnie dzisiaj w robocie, że nawet nie zdążyłem sobie niczego zjeść. <laughs> Od godziny chyba 10. Także no. Jak tam? Bardzo dobrze. No to dobrze, kochani. Ja sobie siedzę. Robię live'a. Jem sobie kanapeczkę. Wy jesteście. Chodź. Wiem, że Grzywa, że dzisiaj nowy członek załogi wejdzie na statek. Wiem, bo to już było zapowiadane dawno, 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 dawno. Co tam u ciebie, Amazonko? Co tam u ciebie, Grzywo, Kacprze, Janeczeko, który jest na luku?
Ale nigdy nie jest.
Dobra.
Działko postawione.
Challenge, you gotta live in the now while building
<clears throat>
Tak. Nine.
Dalej w SOTA gramy w trójkę. Poza tym
Oj, sorki. Tak, przegrupujmy się.
pomiędzy dobrze a średnią. Czemu? Czemu Amazonka? Musi mi powiedzieć.
Przegrupujmy się.
Świetna robota.
Leci jasno. Oślepienie. Przeładowuję. Leci jasno. Oślepienie.
Spike leży na B.
Załatwione. Zapolować.
A nie ma. Dawajcie mi tego. Riverka.
Przeładowuję.
Oj, ale bot jeszcze. Kurde, szkoda. Poza tym, jak Kacper, jeden win w Rocket League i Golda trzymam.
Został jeden gracz.
Pretty KJ.
Nice. O, jakaś babka gra z nami. Kurde, widziałem Amazonko, że grasz tam.
Został jeden wróg.
W CSK, tam powodzenia. Przynajmniej grałeś jeszcze przed chwilą. No, poza tym, szczerze wam powiem,
Zostało 30 sekund.
<clears throat> Że dzisiaj to jest kurde... <laughs> Tak. Dzisiaj to jest taki dzionek, gdzie wiele osób może mnie tutaj, tak powiem, przestać subskrybować. Dlaczego? Ponieważ robię nudny content. Tak, dostałem taką informację, że moje live'y są nudne. No mówię, no dobra, no są nudne, to nie oglądaj. <laughs> Także grałem ciągle, byłem pierwsza w tabeli, 3 razy, nice. A dobra, Amazonko jesteś.
Tylko na tyle cię stać?
Ja nie wiem, czy to jest kobieta, czy to jest jakaś młodsza osoba.
Wiem, jestem świetny, nie ma za co.
SoT mniej więcej będzie o godzinie 20, 20, po 20. Coś takiego.
Potrzebuję broni.
Czemu Kinzowi?
Leci jastrząb. Oślepienie.
Spike leży na A.
Zapolować.
No i kurde, nie widzimy tak szybko. Szybko spuszował. Jak ktoś mi mówił, że nie da się wybuchać znowu tą skajką. A da radę wybuchać znowu skajką.
Oczyszczam!
Normalny ziomek pisał to.
Został jeden gracz. Spike leży na B.
Nie z baki robią.
Padła. Mam spajka. Mami.
Tak, mówicie kochani, kurde, żebym się pokryszył. Nie no, dzisiaj to będzie nudno ogólnie. Siema Bartek, witam cię. Dzisiaj to ogólnie będzie nudno, bo ja jestem tak kurde rozkojarzony. To aż kurde szkoda gadać. <laughs> Nie potrzebujemy się w naszym składzie gości. Nie, wiecie co, hejterzy są spoko, bo przynajmniej słyszę coś innego wreszcie. <clears throat> Że hejterzy są spoko. Najbardziej to jest taki hejter jak ten.
Ogarnij się, działka.
Dostała w głowę chyba.
Leci jastrząb.
Nie ma.
Spike leży na A.
Leci jastrząb.
Nie ma.
Czas zapolować.
Nie ma.
Podłóż spajka.
Kiedy będzie Rocket League? Siema rodzinka Słowik. Dzisiaj bez Rocket League'a? Tak, dzisiaj bez Rocket League'a. Rocket League będzie jutro. Nie, przepraszam, w sobotę, w sobotę, w sobotę. Rocket League jest z soboty. Tak planowo, nie? A jeżeli chodzi o takie luźne Rocket League'i, to często bywają, a teraz się zagrywamy w SOTA.
Zostało 30 sekund.
O, przepraszam.
Został jeden wróg.
Jutro będzie chyba druga gierka, to będzie dbd, tak mi się zdaje.
Ostatnia runda przed zamianą.
To będzie dbd, bo chciałbym coś tam jeszcze sprawdzić w tym dbd. Także mówię, no Rocket League najprędzej w sobotę. Pamiętasz mnie? Rodzinkę ogólnie pamiętam. Ze starych live'ów jeszcze, ze starych live'ów Fortnite'a. To tak, to pamiętam, jak wbijał do mnie. Jak wbijał do mnie rodzinka.
Leci jastrząb.
Spike leży na B.
Mam twój trop.
Kiedy chcesz.
Będzie bolało! Zejdźcie mi z drogi!
Kiedy chcesz, kiedy chcesz. Ja mówiłem, że A Way Out możemy w niedzielę nie ogramy, możemy od poniedziałku. W sobotę nie wiadomo, czy będzie live właśnie. Dlatego może jednak jutro zagrajmy w tego Rocket League'a, no.
Został jeden wróg.
Jutro zagrajmy w Rocket League'a. Tak będzie dobrze, no. Dobrze, że mi krzywo przypomniałeś.
Został jeden gracz.
Ale chwila. Rodzinka. Czy to jest... Rodzinka? Czy to jest Słowik Rocket League? Czy rodzinka Słowik to jest po prostu rodzinka Słowików? To jest bardzo ważne pytanie, bo ostatnio myślałem o właśnie użytkowniku rodzinka, którego tak nazwałem. Powiedział elegancko, no i super.
Zamiana stron.
Jutro SOTA nie będzie.
Powinni przemyśleć swoją
Jutro SOTA nie będzie. <clears throat> SOT będzie najprawdopodobniej we wtorek. Siema, chyba. Witam cię. Dzisiaj tak wiecie, spokojnie.
Spokojnie, dzisiaj sobie tam z Kajką rozgrywamy, tak wiecie, nie pikujemy, kurde, cudownie taka. Ja lubię taką spokojną giereczkę, chociaż wiem, że to nudne jest do oglądania, tak jak mówiłem, ale no. Fajnie, cieszy mnie to, że są naprawdę takie stałe osoby, które regularnie sobie wbijają, przywitają się, powiedzą cześć.
Leci jastrząb. Oślepienie.
Robimy tak.
Polować. Zwiad załatwiony. Leci jastrząb. Oślepienie.
Aj. Grali tam więcej niż jedną osobę. Kurde. Ale dostała dwa razy flesza. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, kochani. Dobry flash.
Został jeden wróg. Spike leży na B.
Co to on robi? Co to będzie wygrywał?
Tu jesteś, śmierdzielu.
Świetna robota. Przeładowuję.
Punkt meczowy.